Jak gorąco, uf, jak gorąco, już ledwo sapie, już ledwo zipie, a jeszcze palacz węgiel w nią sypie. Wagony do niej podoczepiali, wielkie i ciężkie, z żelaza stali. I pełno ludzi w każdym wagonie, a w jednym krowy, a w drugim konie, a w trzecim siedzą same grubasy, siedzą i jedzą tłuste kiełbasy. A czwarty wagon pełen bananów, a w piątym stoi sześć fortepianów. W szóstym armata, o jaka wielka, pod każdym kołem żelazna belka. W siódmym dębowe stoły i szafy, w ósmym słoń, niedźwiedź i dwie żyrafy. W dziewiątym same tuczone świnie, w dziesiątym kufry, paki i skrzynie. A tych wagonów jest ze czterdzieści, sam nie wiem, co się w nich jeszcze mieści. Lecz choćby przyszło tysiąc atletów i każdy zjadłby tysiąc kotletów, i każdy nie wiem jak się natężał, to nie udźwigną, taki to ciężar. Nagle gwizd, nagle świst, para buch, koła w ruch. Najpierw powoli, jak żółw ociężale, ruszyła maszyna po szynach ospale. Szarpnęła wagony i ciągnie z mozołem, i kręci się, kręci się koło za kołem. I biegu przyspiesza i gna coraz prędzej, i dudni i stuka, łomoce i pędzi. A dokąd, a dokąd, a dokąd na wprost? Po torze, po torze, po torze przez most, przez góry, przez tunel, przez pola, przez las. I spieszy się, spieszy, by zdążyć na czas. Do taktu turkoce i stuka, i stuka. To tak, to tak, tak, to to tak, to to tak, to to tak, to tak, lekko, tak lekko się da, jak gdyby to była piłeczka nie stal. Nie ciężka maszyna zdzielana, zdyszana, lecz fraszka i graszka, zabawka zaszana. A skądże to, jakże to, czemu tak gna? A co to, to co to, a kto to tak pcha? Że pędzi, że pali, że bucha, buch, buch, to para Wprawiła to w ruch, to para, co skoka rurami do tłoków, a tłoki kołami ruszają z dwóch boków. I gnają, i pchają, i pociąg się toczy, bo para te tłoki wciąż tłoczy i tłoczy. I koła turkocą, i puka, i stuka, to tak, to to tak, to to tak, to to tak, to to tak.
Dawid przyszedł. No właśnie nie wiem.